Zgadywanie postaci w Minecraft, ale zanim zaczniemy, chciałbym was zaprosić na mój najnowszy film, który dzisiaj o siedemnastej jakby już będzie już miał swoją premierę. Jest to siedem dni do prom. Czy twoja postać jest jakby żywa? Bo na przykład jak masz szkielety, zombie i tak dalej, to są takie jakby już nieżywe postacie. Więc czy twoja postać jest żywa?
E, tak.
Jest żywa. No dużo mi to nie dało.
Czy twoja postać ma coś zielonego w skinie?
Mm, przypatrzę się, nie ma. A więc, czy twoja postać... Ehm, czekaj, muszę pomyśleć. O, jest zwierzęciem.
Nie.
Okej, nie jest.
Czy twoja postać em, jest mobem?
Nie, w sumie nie jest mobem, no. Dobrze, czy twoja postać...
Nie jest mobem?
No nie jest mobem.
Poczekaj, poczekaj, nie jest?
A, nie jest takim... Znaczy, w połowie jest.
Poczekaj, bo muszę to...
To zależy, z jakiej strony to mówisz. Czy twoja postać jest jakby zła?
Em, jak k- e, ktoś mu przeszkadza, to jest zła. Jak tak, to śpi.
To jest złe, to jest złe, to też jest złe. No i... To dobra, ja chyba wiem, co ty masz, mam wrażenie.
E, czy twoja postać ma coś żółtego w skinie?
No, w sumie to ma, no. A dobra, czy twoją postacią jest Shrek?
Nie. Czy twoja postać ma e, inne kolory niż żółty i czarny?
Tak, ma, definitywnie ma. Czy twoja postać to wampir?
Nie. E, dobra, czy twoja postać to jest szkielet?
Da... Mm... A jaki szkielet? Jaki szkielet?
Z koroną.
Tak! Jest to szkielet z koroną, co ty masz? No i jak to niby nie... Jak to... Ty, ty nie potrafisz odpowiadać na pytania!
Chyba ty.